Hej, ludziska! Co słychać? Dostałam dziś przemiłego maila i muszę się nim z wami podzielić. Oto jego treść. Droga Daniko, wiem, że ostatnio omawiasz głośne sprawy, ale jeśli znajdziesz chwilę, chciałabym, żebyś podczas swojej audycji przekazała ode mnie publiczne podziękowania. Chodzę do BWA i nigdy nie dostałabym szóstki za projekt zaliczeniowy z kinematografii, gdyby nie Spider-Man. Jestem mu tak wdzięczna, że nazwałam jego imieniem mojego nowego chomika. Wiele dla mnie znaczyło to, że Spider-Man poświęcił czas, by mi pomóc, choć sam miał sporo na głowie. Czasem najmniejsze uczynki przynoszą największy efekt. Jeśli to czytasz, dziękuję ci za to. Pozdrawiam serdecznie, Odyssey. Odyssey! Uwielbiam takie historie. Drobne rzeczy robią wielką różnicę. Mam więc dziś dla was wyzwanie. Zróbcie jakiś dobry uczynek. Powiedzcie obcej osobie coś miłego. Postawcie znajomemu kawę, włóżcie monetę do jakiegoś parkometru, cokolwiek. Kto wie, ile dobrego to komuś przyniesie. Wystarczy już rad na ten odcinek. Trzymajcie się i dbajcie o siebie nawzajem.